ventotto ottobre, Santi Simone e Giuda Apostoli. Dal Vangelo secondo Luca. In quei giorni Gesù se ne andò sul monte a pregare e passò tutta la notte pregando Dio.
dwudziestego ósmego października, czwartek, trzydziesty tydzień zwykły.
Quando fu giorno, chiamò a sé i suoi discepoli e ne scelse dodici, ai quali diede anche il nome di Apostoli: Simone, al quale diede il nome di Pietro, Andrea suo fratello, Giacomo, Giovanni, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Tommaso, Giacomo, figlio di Alfeo, Simone, detto Zelota, Giuda, figlio di Giacomo, e Giuda Iscariota, che divenne il traditore.
Święto świętych Apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których nazwał apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomie, Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą.
Sceso con loro, si fermò in un luogo pianeggiante. C'era gran folla di suoi discepoli e gran moltitudine di gente da tutta la Giudea, da Gerusalemme e dal litorale di Tiro e di Sidone, che erano venuti per ascoltarlo ed essere guariti dalle loro malattie.
Zszedł z nimi na dół, zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu.
Anche quelli che erano tormentati da spiriti impuri venivano guariti. Tutta la folla cercava di toccarlo, perché da lui usciva che
Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swoich chorób.
Parola del Signore.
Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia.
Che scena vivida ci racconta San Luca.
A cały tłum starał się go dotknąć, aby, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich.
Ci sembra di essere lì, nella presenza, prima di tutto, del Cristo orante, il Figlio di Dio in dialogo profondo con il Padre, il Figlio che l'umanità adora il Padre.
Oto słowo Pańskie. Jakże żywą scenę opowiada nam święty Łukasz. Wydaje się, że jesteśmy tam obecni, przede wszystkim w obecności modlącego się Chrystusa, Syna Bożego w głębokim dialogu z Ojcem.
Ci potrei scoprire ogni minuto qualcosa, anche solo una frazione di minuto di quel Cristo in preghiera profonda. Immaginiamo il suo volto illuminato, e non è difficile pensare, perché se Mosè, che era un semplice uomo, aveva il volto illuminato quando incontrava Dio, se i santi entravano, entravano in estasi profonda, cosa non sarà il Figlio nel suo incontro con Dio?
Tego Syna, który ze swojego człowieczeństwa wielbi Ojca. Któż mógł zobaczyć lub być świadkiem choćby ułamku minuty tego Chrystusa w głębokiej modlitwie. Wyobraźmy sobie, że Jego twarz była oświetlona i nie trudno o tym myśleć, bo gdy Mojżesz, który był prostym człowiekiem, miał rozjaśnioną twarz, gdy spotykał, spotkał Boga, gdy święci wpadali w głęboką ekstazę w obliczu Boga, to czyż i Syn nie doświadczył tego samego w swoim spotkaniu z Ojcem?
Tutta la notte in preghiera, da solo. Quando si fece giorno cercò i suoi discepoli, che erano poco distanti, tutti sul monte. E proprio lì sceglie dodici di loro, li nomina apostoli,
Całą noc na modlitwie, całą noc sam. O świcie szukał swoich uczniów, którzy nie byli daleko, bo wszyscy w tym czasie przebywali na górze.
cioè coloro che manderà in missioni future, coloro che manderà ad annunciare il Vangelo dopo la sua risurrezione.
I właśnie tam wybiera dwunastu z nich i mianuje ich apostołami, to znaczy tymi, których wyśle na przyszłe misje, tych, których pośle, aby głosili Ewangelię po Jego zmartwychwstaniu.
Scende con loro e con gli altri discepoli. Ci sono molte persone che lo aspettano. C'è grande eccitazione quando lo vedono scendere dalla montagna,
I schodzi z nimi oraz z innymi uczniami.
quando vedono la sua alta figura.
Wiele osób na ten moment bardzo czeka.
Gesù era molto alto e lo sappiamo dalla sindrome di Turin.
Jest wielkie podekscytowanie, gdy widzą Go schodzącego z góry, gdy widzą Jego wysoką sylwetkę.
Era alto poco più di un metro e ottanta.
Molto alto.
Jezus był wysokiej postury i wiemy o tym z całunu turyńskiego.
E non posso, non posso fare a meno di pensare che contrasto tra Gesù e Zaccheo.
Miał nieco ponad sześć stóp wzrostu i jak na tamte czasy był bardzo wysoki.
Lo ricordate? Il capo degli esattori delle tasse di Canaan, di Gerico, che lo vide passare, la testa di Gesù spuntava tra la ma siccome lui era così piccolo, corse e salì su un albero per guardare il suo volto.
Nie mógł przestać myśleć, nie mogłem przestać myśleć, jaki kontrast musiał być między Jezusem a Zacheuszem, głównym poborcą podatkowym z Jerycha, który widział go przechodzącego, ponieważ jego głowa na pewne, zapewne wystawała z tłumu, a ponieważ on był tak niski, pobiegł i wspiął się na drzewo, aby zobaczyć jego twarz.
E quello sguardo è come quando noi guardiamo il volto del Signore nel Santissimo Sacramento, Lui cambia la nostra vita.
Jezus był wszędzie, wszędzie wymawiano Jego imię i wszędzie mówiono o Jego cudach, których dokonał.
Gesù dappertutto veniva professato il suo nome, Gesù.
Wielu już mówiło, że Mesjasz Izraela, długo oczekiwany, został już ogłoszony.
Ovunque si parlava dei prodigi che faceva. Questo Gesù.
Ale mędrcy, faryzeusze i uczeni w prawie temu zaprzeczali.
Ma molti dicevano che era il Messia di Israele, che era stato annunciato e tanto atteso.
Tym lepiej, gdyż byli tam obecni wszyscy, Żydzi i poganie, z ziemi Tyru i Sydonu.
Ma i saggi, i farisei, i dottori della legge lo negavano. Ma meglio. Qui c'erano tutti, giudei e pagani della terra di Tiro e di Sidone.
Widząc go, a przede wszystkim słuchając go, cóż to była za radość.
Vederlo e soprattutto ascoltarlo, che gioia!
Nikt tak nie mówił, nikt nie miał takiego autorytetu jak on w tym, co mówił.
Nessuno parlava come lui, nessuno aveva la sua autorità le cose che diceva.
Nauczał ich odrzucać pozory, porzucać marności tego świata, być małymi, pokornymi, niezbędnymi, miłymi Bogu.
Insegnava loro ad abbandonare le apparenze, a lasciare le vanità di questo mondo, ad essere piccoli, essenziali, umili, graditi a Dio.
Mówił im o Królestwie Bożym. Jego słowa były prawdą, tą prawdą, która oświecała. Tak chętnie go słuchali i tak chętnie przebywali, aby zostać uzdrowieni ze swoich chorób.
Parlava loro del regno di Dio. Le sue parole erano verità, la verità che illumina.
Wiedzieli, że dokonywał wielu cudów i ileż entuzjazmu wzbudzał ten Nazarejczyk.
Sì, erano venuti ad ascoltarlo volentieri, erano venuti per essere guariti dalle loro malattie.
Wtedy, tak jak i teraz, i we wszystkich czasach było wielu, którzy byli dręczeni przez demony.
Sapevano che aveva fatto tanti miracoli e quanto entusiasmo generava questo Nazareno.
Jak bardzo Cię potrzebują te biedne dusze, Jezu. Jak bardzo potrzebujemy i my wszyscy. Demony uciekały przed Jego obecnością.
Allora, come oggi, in tutti i tempi c'erano molti tormentati dai demoni.
Wszyscy próbowali Go dotknąć, naciskali na Niego, by wyszła z Niego moc. I moc ducha była w pełni obecna w Jezusie.
Quanto bisogno hanno queste povere anime di te, Gesù. Quanto ne abbiamo noi tutti.
A tam w tle jest dwunastu, których właśnie nazwał apostołami.
I demoni fuggivano dalla sua presenza. Tutti cercavano di toccarlo.
Jest ich niewielu, a jeden z nich go zdradzi.
Lo pressavano perché una potenza usciva da lui. La potenza dello Spirito.
Ci biedni, wątli ludzie, ograniczeni, mizerni, którzy, którzy pokażą się tacy w czasie całej ich wspólnej drogi, staną się fundamentami i filarami Kościoła, jak pisze o tym święty Paweł w swoim liście do Efezjan, który jest dzisiaj właśnie pierwszym czytaniem.
Ma lì sullo sfondo ci sono i dodici che ho appena nominato i suoi apostoli. Sono pochi. E uno di loro lo tradirà. Poveri, fragili uomini, con le carenze e le miserie che mostreranno lungo
Święty Jan widzi to samo w objawieniu, jakie miał na Patmos. Kiedy zobaczył niebieskie Jeruzalem z jego murami, a te mury miały dwanaście fundamentów, a na tych fundamentach były imiona dwunastu apostołów.
diventeranno i fondamenti, le colonne della Chiesa. Come scrive San Paolo nella sua Agli Efesini, che per l'appunto è la prima lettura.
To właśnie czyni Jezus z nami, jeśli idziemy za Nim i wychodzimy z niczego, ponieważ to On nas kocha.
San Giovanni vede la stessa cosa nella rivelazione che ebbe a Patmo, quando vide la Gerusalemme celeste con le sue mura.
W tym czasie musimy stawić czoła trudnym sytuacjom i pojawią się jeszcze większe trudności. Ale Jezus nas kocha i nie opuszcza nas.
E quelle mura avevano dodici fondamenta, e sulle fondamenta c'erano i nomi dei dodici apostoli.
Wymaga od nas jedynie wierności i zaufania. Pozwólmy, aby w nas pracował.
Questo è ciò che il Signore fa in noi che lo seguiamo, da questo mondo, perché ci ama.
On da nam siłę i wszystkie łaski, których potrzebujemy, aby zwyciężyć.
In questo momento dobbiamo affrontare situazioni difficili e situazioni ancora più difficili si presenteranno.
Jeśli dzisiaj wybrano tą Ewangelię, to dlatego, że obchodzimy święto apostołów Szymona i Judasza Tadeusza.
Ma il Signore ci ama e non ci abbandona. Egli esige solo fedeltà e fiducia di noi.
Pierwszy z nich, Szymon, był nazwany Kananejczykiem lub Zelotą,
Lasciamo che Lui lavori.
a drugi, Judasz, zwany także Tadeuszem, był, jak mówi święty Łukasz, Jakubem.
Lui ci darà la forza e tutte le grazie di cui abbiamo bisogno per vincere.
W Ewangeliach ich imiona pojawiają się na końcu listy apostołów, tak jak w kanonie rzymskim.
Se questo Vangelo è stato scelto oggi è perché celebriamo la festa degli Apostoli, i Santi Simone e Giuda.
Nie ma o nich zbyt wielu informacji. Wiemy o Szymonie, że urodził się w Kanie i że był nazwany Zelotą.
Il primo, Simone, nasce Cananea o Cananeo o Zelota, e l'altro, Giuda, chiamato anche Taddeo, è nato di San Luca di Giacomo.
Być może dlatego, że był członkiem antyrzymskiej grupy Zelotów. Według przekazanej tradycji doznał szczególnego, szczególnie krwawego męczeństwa.
Nei Vangeli i loro nomi appaiono alla fine della lettera degli Apostoli, anche nel canone romano.
Jego ciało zostało rozerwane piłą, dlatego jest przedstawiany z tym narzędziem.
Non ci sono molte informazioni su
Judasz, drugi apostoł,
Di Simone sappiamo che era nato a Cana e che era soprannominato Zelota, forse perché era stato un membro del gruppo antiromano degli Zeloti.
przedstawio-, przedstawiony przez ewangelistę Łukasza w dzisiejszej Ewangelii, jest tak naprawdę przedstawiony jako Judasz od Jakuba. Dzisiejsi bibliści są podzieleni co do znaczenia tego wyjaśnienia.
Secondo la tradizione subì un martirio particolarmente cruento.
Niektórzy tłumaczą go jako brata, inni jako syna Jakuba,
Il suo corpo è stato fatto a pezzi con una sega.
a istnieją wersje, które czynią go krewnym Jezusa zarówno ze strony matki,
Ecco perché è raffigurato con questo strumento. Giuda, l'altro apostolo, l'evangelista Luca, citato nel Vangelo oggi proclamato, lo presenta come Giuda di Giacomo.
jak i ze strony świętego Józefa. Z kolei Mateusz i Marek nazywają go Tadeuszem, co wcale nie oznacza innej postaci. Zamiast tego jest to pseudonim, który po aramejsku oznacza wspaniałą myśl.
Gli studiosi biblici oggi sono divisi sul significato di questo chiarimento. Alcuni lo traducono come fratello, altri come figlio di Giacomo.
Według świętego Jana podczas ostatniej wieczerzy sam Judasz Tadeusz pyta Jezusa: Panie, jak to się stało, że musisz objawić się nam, a nie światu?
E ci sono versioni che lo rendono parente di Gesù, sia per parte di madre che per parte di San Giuseppe. Matteo e Marco invece lo chiamano Taddeo, il che non designa un personaggio diverso.
Jezus nie odpowiada mu wprost, ale idzie w sercu wezwania apostolskiego i mówi: Jeśli ktoś mnie kocha, to trzyma mojego słowa, a mój Ojciec go pokocha, a my przyjdziemy do niego i założymy z nim nasz dom.
Invece è un soprannome che significa magnanimo, grande. Secondo San Giovanni, durante l'ultima cena, lo stesso Giuda Taddeo chiede, chiese a, a Gesù: Signore, com'è accaduto che devi manifestarti a noi e non al mondo?
Miłość jest naszą więzią z Bogiem i ta miłość przejawia się w przestrzeganiu słowa Pana i życiu nim. To nie przypadek, że pytanie, pytanie pochodzi od Judasza. To odpowiedź, którą Judasz z łatwością zrozumiałby ze względu na jego wspaniałomyślne serce.
Gesù non risponde direttamente, va al cuore della chiamata apostolica e dice: se uno mi ama, seguirà la mia parola.
Podobnie jak Szymon, czczony jest jako męczennik, ale nie znamy okoliczności jego śmierci.
Il Padre mio lo amerà e noi verremo a lui e prenderemo dimora presso lui.
Jesteśmy pewni, że on, podobnie jak inni apostołowie, był świadkiem zmartwychwstania ich Mistrza i Pana i ogłaszał je światu.
L'amore è il nostro legame con Dio.
E questo amore si manifesta osservando la parola del
My, jak mówi święty Paweł, jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i w tej świątyni kamieniem węgielnym, tym, który wszystko podtrzymuje i tym, który jest fundamentem wszystkiego, jest Jezus Chrystus.
vivendola. Non è un caso che la domanda venga da Giuda. Una risposta che Giuda avrebbe capito facilmente a causa del suo cuore amore.
Ale potem kontynuuje mówiąc, że wszyscy jesteśmy częścią te, tej świątyni, że jesteśmy siedzibą Boga poprzez Ducha Świętego.
Come Simone, fu venerato come martire, ma non conosciamo le circostanze della sua morte.
Jesteśmy Kościołem Jezusa i jesteśmy w Jego Kościele, prawdziwym i jedynym Kościele,
Quello di cui siamo sicuri è che lui, come gli altri apostoli, fu testimone della risurrezione del loro Maestro e Signore, e la proclamarono al mondo.
w którym mieszka Duch, ten sam Duch, który uczynił tych ludzi wielkimi apostołami.
Noi, come dice San Paolo, siamo costruiti sul fondamento degli apostoli.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
E in quel tempio la pietra angolare, colui che regge tutto, colui che è il fondamento di tutto, è Gesù Cristo. Ma, continua, siamo tutti parte di quell'edificio, siamo la dimora di Dio per mezzo dello Spirito Santo. Noi siamo la Chiesa del Signore e nella sua Chiesa, la vera e unica Chiesa, abita lo Spirito, lo st- stesso Spirito che ha reso quegli uomini grandi apostoli. Sia lodato Gesù Cristo. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre.